Siemano widzowie, z tej strony Tomek, no dzisiaj gramy w mapę, no, której trzeba zabijać nóż, pistolet, wiecie jak to. Chwilę, niech to. Kiedy tu, a co, ja w ogóle zapomniałem, co tutaj się robi na tej mapie. Y, było coś takiego, o to w niej chodzi, że ten, y, że musimy wybrać mapę, musimy ten. Jedna osoba ma nóż, a dru... A jeszcze jedna ma pistolet i wtedy może y, zastrzelić tego, kto ma nóż i wtedy można wygrać, a reszta to, to po prostu nic nie ma. Ale gdzie, gdzie tutaj się... No ja tu mówię o tej mapie, no. No i co teraz? Tu jakieś, nie wiem, czas jest jakiś? O co chodzi, jest jakiś czas? No bo ja tego nie rozumiem. Jaki jest, to jest jakiś czas, czy co? Halo ludzie, jest jakiś czas, czy co? Co oni tutaj piszą? Nie no, wszyscy wchodzą tutaj, no to ja też tutaj idę oczywiście. No i co dalej, ludzie? Tutaj dalej trzeba zrobić. Ludzie, powiedzcie coś. No powiedzcie coś, ja nic nie mogę zatańczyć, no. Hmm. Nic mi nie chcą powiedzieć, no. Co wy tutaj robicie w ogóle? Miłe panie, proszę nie siedzieć. Proszę nie siedzieć. Bo tutaj mamy zajęcie. Oj, oj, oj. No co tutaj? O co tutaj chodzi? Musi być ilość graczy, czy jakaś runda się musi skończyć? Chyba tu jakaś runda jest. O tak! Muszą być wszyscy. Dobra, idę tutaj. Muszą być wszyscy po prostu. Dobra. Dobra, to muszą być po prostu wszyscy. Ja mam nadzieję, że będę miał nóż. Mam nadzieję, że będę miał nóż. Wiecie, co będę robił. Hihi. Bardzo dużo youtuberów ją nagrywa. No to ja zrobiłem to samo oczywiście. No. Bo jest ona fajna. Ja już kiedyś w nią grałem i ona jest super. Dobra, no. Kto, ile jeszcze tam runda to trwa? Kto tam wygrał wreszcie? Halo, czy już koniec tamtej rundy? O, tu kolejna. O, zaczynamy się. I kim będę? Nie, jestem niewinny. Ja nic nie mam. Ani noża, ani pistoletu. O, właśnie są takie kryjdy, że można się tak wtopić w krzak. Jakoś jeszcze... Nie, nie, ja coś nie mogę. Dobra. O nie, to będzie zaraz kill. Więc ja stąd zwiewam. Ja stąd zwiewam. O, pieniążki. Nie, nie. Au. O, kolejny. Pieniążki, pieniążki. To jest dalsze przejście? Tak. Więc ja idę dalej.
O nie. O nie! Tu są ciała. Not! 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 Zwiewam stamtąd! Tam były kile! Nie, ktoś tam ich zabił. O nie, jeśli to jest ona, to ja nie mam jak się bronić. Nie. Kto tam był? Ja nie wiem, kto tam był, tak w ogóle pierwszy. Bo tam by były jakieś dwie osoby. Dobra, ja tu wracam. Czy tu jest więcej ciał teraz? Czy mi się tylko wydaje? Ej, co tu jest? Wow! O, idę tutaj. Co tutaj jest? Tu są kolejne jakieś przejścia. U, dobra. Idę dalej. Co tutaj dalej jest? Wow. Gdzieś jestem? Wow! Jestem w jakimś banku? Co to jest? Ej, chwilę. Czy tak można otworzyć safe? A skąd ja mam wziąć te pieniądze? Ja ich nie wezmę. Tu są jakieś drzwi nie do otworzenia. Dobra, ja idę. Dobra, co tutaj? Kto jest w ogóle tutaj mordercą? Ja nie wiem, bo tutaj się nic nie dzieje. W ogóle nikt chyba nie zabija w ogóle nikt. Nie, dobra, są ciała oczywiście, ale ja nie wiem, kto to robi. O nie, on chyba ma nóż. Nie, czy on miał nóż? Nie. Nie, dobra, on nie miał nóż. O nie. Nie, nie, nie. To jest któraś z tych dwójek. Ta dwójka jest podejrzana. A ty se... <laughs> Siema, laska! Dobra, no kto tutaj się pokaże, że jestem zabójcą? O! O nie. O, już myślałem... On ma pistolet. Dobra, on może ten. On chce we mnie chyba strzelić. On chyba myśli, że to ja. Chwila, no. On ma... Już wiem, że on ma pistolet. Ale nóż to inna sprawa. Wygraliśmy! Ej, to tamta dziewczyna była! To tamta dziewczyna była, która z nim poszła. Na stówę to ona była. To bo ona z nim poszła. O tak, to ta był. Nie, to była ta, która się w ogóle na początku tutaj nie ruszała. Dobra. Ona była winna. A więc ja idę. Disen, go, go. Dobra. Jesteście wszyscy? Chyba są wszyscy tutaj. Nie, wszyscy tutaj weszli na to. Czy to są wszyscy zawodnicy? Nie ma tam już żadnego? Nie, ja tam już żadnego nie widzę, więc no.
This, o nie, tu jeszcze są. Gdzie? O, mamy. Ładuje się mapa. Oj, kim ja będę? Pamiętajcie, że będę miał nóż. No nie, no znowu jestem niewinny. No nie! O nie. O nie! Zostaw. Zostaw. Nie, nawet nie tykaj. Jak tam otworzyć te drzwi? I się nie da otworzyć. Dobra, ja idę zbierać. Tych też się nie da otworzyć. O nie, jak te drzwi otworzyć? Co ona ma? Skąd ona ma misia? Pewnie kupiła za robuxy. Za szmal. Ja już słyszę jakieś strzelanie. Co? Ej, tam chyba coś się dzieje. Ja tam idę. O nie, coś tutaj się strzela. Ktoś. O! Tak! Mamy killera! Dobra, zastrzel ziom. Zastrzeliłeś? Ale tam się dzieje. O nie, ja stąd uciekam, bo mnie jeszcze zabije. Dobra. Ale tam ewidentnie jest walka. Czy wygramy? Nie. Ona wyskoczyła z nienacka. No nie! No tak nie może być! Kobieta, masz przerąbane. Masz przerąbane. Już po tobie. Masz przerąbane. Czy, a kto to był? To nie była ta któraś z tych? Nie. E, nie. Ktoś to był inny, ale ja już nie pamiętam, kto to był. O, o. To jest największy pan nóż w mieście. Zasłoniono jego oczy. They say go, go. Idziemy. Co ty tam piszesz po rosyjsku? Ja nie umiem tego znaku odczytać. A i teraz patrzę na tą rundę. Oj, tu jest ten z pistoletem jest. To ma pistolet. Tak! Zabita została. Yeah, bye. Dobra, chodźcie wszyscy. Co ty piszesz po rosyjsku? O, napisał X D. Czy on napisał któryś z nich X D? Czy mi się wydawało? Chwila. Nie, wydawało mi się. Tutaj wszyscy są Rosjanami. Dlaczego wszyscy tutaj są Rosjanami? No nie! Dlaczego tu są wszyscy Rosjanami? No chodź ty! Chodź! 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 No co ty tam stoisz? Chodź tutaj! No chodź! Ale to jest jeden angielski, dobra. O. Proszę, muszę mieć nóż albo pistolet. No nie! Dlaczego jestem takim pechowcem? Ej, dobra, ja stąd od tych typów wszystkich uciekam. Od każdego typa uciekam. Bo nie wiadomo, który z nich jest winny.
Dobra. O nie. Typów ja się nie czepiam. O, proszę. Ile tu monet? Mamony jak na głowę. Jak mogę upaść normalnie? A ja chyba z jakąś... Co? Dlaczego tam leży ciało? O nie. Kto tu ma nóż? Tam się strzelają. A nie, chwilę. Co? Ej, to jest któryś z tej dwójki albo z tamtych. Jak nic. Jak nic. Tutaj ktoś zaraz zginie. Bo to było dziwne. Czy ktoś tak... No nie! To był ten umięśniony. On tam pewnie gdzieś stał za ścianą i... No więc widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, a my lecimy dalej z tym. Bo naprawdę to już się zaczyna robić ekstra. Proszę, ja chociaż chcę mieć nóż i pistolet. Chociaż chcę mieć nóż albo pistolet. Naprawdę. Ja nie chcę być innocentem. Halo, typy! Do bazy! Do bazy! Do bazy! Wszyscy. Nie spać. Dobra, idziecie. Chodź. Chodź tutaj! Czy ja mam cię pchać? A mogę ją popchać? Nie. No coś tam ją popchałem, ale... Nie wiem. No co oni tam robią? No zapraszam do chałupy. Musimy mapę tutaj mieć. Czy oni czekają na resztę? Ja nie wiem, czy oni czekają, czy co. No chodźcie tutaj, no. Ja tutaj się doczekać nie mogę, a wy co? No chodź! Chodź chociaż ty. Chodź chociaż ty piękną. Masz pięknie. Dobra, ale co tutaj w ogóle jest? Czy tu jest jakiś, e, nie wiem. Co tutaj jest zapisane? Czy tam coś jest? Czy to jest, nie wiem, jakaś strona? Bo ja już tego nie rozumiem, bo... Chodź, chodź, człyno! O, chociaż ta jedna. O, idzie kolejna chyba. Chodź! O, idzie. Ciągnę cię magicznym sznurkiem. Ciebie też. Ciągnę ciebie, ale jesteś za ciężka. Co ty dzisiaj gro... Co ty dzisiaj... E, pi, e, tort cały zjadłaś, czy co? Ja. Co ty taka ciężka jesteś? No moja lina się nie może wziąć normalnie. No. No i co tam? O! No nie! I ten z nożem wygrał. No nie! No przegrałem! Nie! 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 No co to miało być? A tu są za te monety? A ja mam ten e, dziewięćdziesiąt sześć, a petsy jakie są? Pety. A kurde, one są zbyt drogie. Te chyba nie.
Na nic mnie nie stać tutaj. To jest Robuxy. A tu Powers. O, mi się chociaż jedna taka przydała. Na przykład e, te z e, laserem tutaj takim. O, tutaj mam jakiś o kurde. To jest dopiero. A tu. O, dobra. Proszę, ja chcę być zabójcą tutaj. Nie, no dlaczego mnie ten innocent goni za plecami, no. Ale chociaż jaka fajna mapa. Ludzie, tylko proszę mnie nie zabijajcie. Ja jestem youtuberem, więc nie róbcie ze mną nic. Proszę. Co? No nie, no normalnie ja się po mapie nie mogę rozejrzeć, tylko już mnie ten musi zabić. Zdobyłem tylko jedną monetę. Jedną. Dobrze, że chociaż nie byłem pierwszy jako zabity, bo tutaj była ta e, typiarka pierwsza, ja drugi, a ona trzecia tutaj. Dobra, ja już idę tutaj. Dum, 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 dum. Dobra. Chodźcie! Chodźcie! Chodźcie. Chodźcie tutaj! No co wy chcecie, no? Halo! Słyszysz mnie? No dobra. Jedynie możemy do siebie pisać. Ale więcej nie możemy, no ale chociaż, no chodź, no. Chodź, chodź. O, jakiś typ spadł. Dlaczego to jest wszystko? Oni są wszyscy Rosjanami, no nie. Ja ich nie rozumiem. Przecież tych znaków to ja nie mogę rozczytać. A co tam jest? Co tam jest? Co tam? Co tam jest? O! Czy ja tam wejdę? Nie no, tak jest chyba zrobiono, że tam nie można się wspiąć. Tak. O! Jak blisko, jak blisko! Jak blisko, żeby to przeskoczyć! Ja to muszę przeskoczyć! Nie doskoczę tam. Tu co? A tu jest jakiś follow, żeby go followować, no to ja go nie wiem, kto to jest. Czy to jest właśnie ten typ, który stworzył tą mapę? To jest on? Bo wygląda jak... E, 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 on ma złoty w ogóle nóż. Jak najlepszy zabójca na tej mapie. Dobra, chodźcie. No dawać. Chodźcie, ja już nie chcę tam iść. Ja chcę mieć nóż w ręce. Ja chcę mieć nóż w ręce i ich wszystkich zabić. Bo ja naprawdę, ja chcę mieć nóż w ręce. Bo tak nie może być, że ja jedynie jeden nie będę miał noża. Nóż musi być. Nóż musi być. Hello!
No właśnie, no. Subskrybujcie, łapkujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Tomek Games. No ale lecimy z tym dalej. Lecimy, bo ja w, w tym odcinku muszę mieć będzie raz nóż albo pistolet. No bo nie chcę być innocentem, taki biedny, bez broni, taki bezbronny. Bezbronny albo yy, zły. <laughs> Albo bezbronny, albo bezbron... Bezbronny? Tak. Albo z bronią, albo nic nie mieć. Nic, ja nie chcę mieć w ogóle. Ja w ogóle chcę mieć albo pistolet, albo nóż, bo już nie chcę być innocentem. Chcę mieć ten nóż w ręce. O! No nie, morderca wygrał. Jakim cudem? Jakim cudem morderca wygrał? No jakim cudem? Jakim cudem on wygrał? Jakim cudem? Typ, on jest najbardziej podejrzany i był mordercą. A ten to chociaż koszulę załóż, typie, a nie go nosisz gacie w Brawl Stars. Tylko załóż koszulę, bo jakiś taki, jak chyba ty jesteś z piasku zrobiony. <laughs> Patrz, jak jestem w ogóle wyższy od niego jestem. Jestem wyższy od niego. Ma jakąś włosy są. Moje włosy są wyższe. Ale co teraz jest? Proszę. Nie! Naprawdę, ja zaraz kończę ten odcinek. Nie chcę być innocentem. Dlaczego on mnie nie lubi nóż? O nie. Dobra. Tu się na razie nic nie dzieje. A tu? Co on? A to jest ten typ. No zostaw mi chociaż jedną monetę. O właśnie. O nie, gdzieś się już strzelają. Gdzie oni się strzelają? Coś się gdzieś strzela. O! Dała mi żyć. Dobra, stąd uciekam. Dała mi żyć, ale niedługo. Nie mam gdzie uciekać. Chwilę. Nie znajdzie mnie. Nie znajdzie mnie. Nie znajdzie mnie. O nie. Czy ona tutaj wchodzi? Czy ona tutaj wchodzi? A ona nie widzi mnie, tylko typa tamtego widzi. Nice! Jest wszystko gites! Ja to wygram! Ja tutaj... Wygraliśmy! Elo! Wygraliśmy! Ten z nożem został zabity.
O. I został zabity. La, la, la. Siema. Bartek! Bartek! Co ty masz takie rogi? Bo kują mnie w nogi. Bartek, co ty masz takie rogi? Bo mnie kują w nogi. Aha. Masz, masz zbyt ostre rogi. Aha, aha, ajajaj. Zaczynamy tą gierkę i śpiewamy cały dzień. Przez twe oczy, twe oczy zielone. Oszalałem. A tam pójdziesz. Proszę. Dlaczego mi jestem cały czas innocentem? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Już chyba słyszę jakąś bitwę, jakiś nóż chyba słyszałem w ogóle. No nieważne. To jest nieważne. O nie, tutaj nie ma. Dobra. Tam już sobie kobieta. O. To jest moje. To jest moje. Zaklepane. Zaklepane. Zaklepane! Zaklepane! Zostaw to kobieto! Zaklepane to zaklepane! Zostaw mnie! Zostaw mnie, bo tego pożałujesz w następnej rundzie, ci będę. E. What? Ona ma nóż! Ona ma nóż! Nie mam gdzie uciec! Dobra, nie, nie! Zostaw mnie, please! Please, zostaw! Uciekam! Uciekam przed nią! Uciekam! Nie idźcie tam! Nie idźcie tam! Nie idźcie! Ja tutaj uciekam, uciekam, gdzie pieprz rośnie? Uciekam, uciekam! Dobra, e, uciekłem jej? Uciekłem jej? A, jeszcze w szafie się schował. O nie? Znajdzie mnie? Znajdzie mnie, czy mnie nie znajdzie? Ja mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. O kurde, ale było blisko. Było tak blisko, abym ją już zabiła. Czy to jest ona? Wypad! To moje pieniądze! Jest! Została zastrzelona. Jest! Jak? Ale ja chcę wreszcie mieć nóż. Ja chcę mieć nóż. Jeśli teraz nie będę miał noża, to ja po prostu teraz yy, zginę. Się zabiję po prostu, jeśli nie będę miał nóż. Teo. Co ty tutaj mówisz po rosyjsku? Ty, bo ci przywalę! Ty, Bartek, Bartek. Bartek, synku. Synku, chyba trochę przytyłeś. E, może e, sałateczki? E, a może... O nie, on ma mięśnie, musi trochę przytyć. O! Dobra. E, dwie rundy i kończę ten odcinek. Jeśli nie będę miał nóż, to ja po prostu już wcześniej byłem.
Tak. Czy ja mam teraz nóż? Będę miał nóż? Czy będę mógł strzelać? Bo nie jestem innocentem. To kim teraz będę? Dwa, jeden. Zabawię się teraz. Oj, zabawię. O nie, ktoś strzela. Dobra, ja na razie schowam nóż. Dobra, chodź. Chodź tutaj! Marian! O, doganiam go. Marian! Oj! Marian! No co ja nie zdążę nikogo w ogóle złapać tutaj. O, mam cię. Kill. Tu nikogo nie ma. O, proszę. Proszę. O nie! Ty mi nie będziesz tutaj groził? Dobra. Dobra, elo. Dobra. Kolejny kill. Mam was. Wy już mi nigdzie nie uciekniecie. Dobra. Ja was gonię. I to już chyba są ostatnie osoby w ogóle. Nie, zastrzeliła mnie. No ja! No ja, ale chociaż miałem nóż. Chociaż miałem nóż. Chociaż. Chociaż miałem jeden raz nóż. No to jest najważniejsze, że miałem nóż. Nie, no i Tom, Tom, widzicie to? Tom, Tom. No widzowie, ja kończę jednak ten odcinek. Kończę go, bo on wy-, bo dzisiaj byłem tragicznie, no więc ja się żegnam, widzowie. Do następnego odcinka. Cześć!